Mamy nowego lokatora. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. To chomik mojej siostrzenicy już kiedyś był u nas. Macie z, y, film z jej odwiedzin. I tak mam go już od dwóch dni. No cześć, maleństwo. Co ty, gryzoniu mały? Co kombinujesz? Głodna jesteś? Nie masz nic w miseczce, muszę ci wsypać. Tylko teraz y, będę miała problem, bo ona tak wychodzi. Klatka jest na szafce. Poczekam, aż się gdzieś schowa. Oj, bo bam. No widzisz? Tak nie robimy, bo bam. Troszkę się boję, znaczy boję. Nie lubię takich malutkich zwierzątek, bo yy, jakby nie chcę, żeby mi tutaj wyskoczyła, wiecie? Ona tam do mojej siostrzenicy to jest bardzo przyzwyczajona i, i lubi być na rękach i w ogóle. A ja tak nie mam wyczucia za bardzo. <laughs> Więc... No ale postaram się ją tam nakarmić. Wczoraj oczywiście dostała jedzonko, tylko zjadła już żarłok mały. Potem wam opowiem jeszcze, jak, jak Leny się zachowuje w stosunku do chomika. Trochę się pozmieniało. Jest bardziej otwarty, jeśli chodzi o chomika. Nie boi się go tak jak wcześniej, jak podczas jej pierwszej wizyty wakacyjnej u nas. Wcześniej to na przykład jak ona w nocy tam, wiecie, yy, się tłukła, jak ja to mówię, po tej klatce, to, yy, to Leny na przykład warczał albo bał się przejść pod klatką tutaj, a teraz, yy, teraz jest dużo spokojniejszy. Chomiczek nie robi na nim wrażenia. Zobaczcie. Oczywiście Lenciu jest zazdrosny, no bo jak ja tu się odzywam do chomika, no to nie byłby sobą, gdyby nie reagował. Zaraz jej dam coś do jedzenia. No i dzisiaj tak to, co uda mi się nagrać, to wam pokażę.
Nie mam jakichś szczególnych planów, żeby to był, to był jakiś vlog duży. Po prostu chciałam Wam pokazać chomiczka. Już jej nasypałam. Świeżą wodę już ma. Ja tu Leny tańcuje, bo trochę mi się wysypało tej karmy chomikowej. W domu to wiecie, to ona ma tą karmę z tymi, z tymi robalami, mącznikami, z tymi tam wszystkimi rzeczami, co potrzeba. Ale ja y, zapowiedziałam <laughs> siostrzenicy, że jak mi przywiezie karmę z, z robalami, to nie będę w stanie tego dotknąć, bo po prostu się brzydzę. Więc y, tutaj wiecie, jak jesteście y, opiekunami chomika, no to jakby nie musicie się martwić, że y, chomik jest jakoś źle karmiony, bo no powiedzmy, że na razie jest na takim fast foodzie, <laughs> ale to tylko ze względu na mnie. Tutaj ma jakieś tam kolby, nie wiem, czy on tak w ogóle je chyba. A tutaj pod spodem yy, ma taki domek jakiś. Nie wiem, czy to z siana, czy... Bo się nie znam na tych rzeczach, czy, czy, czy też z ziółek, taki tam zielony był. Także jeśli chodzi o opiekę, to ma się dobrze. I w domu, i na wakacjach. Co, misiu? Zaraz też ciebie wymiziam. No pewnie, że tak. Mały zazdrośniku, nie? Jesteś mały zazdrośnik? No. Więc wszystko cacy. Chomik zaopiekowany. Jak zje, to jej znowu dosypię, bo ja tam nie wiem, ile mam jej sypać. A nie chcę też za dużo, bo potem, potem to leży i wiecie, ona tam czasem coś narobi do miski, a po co mam mieć bałagan?
Dobrze ci? U cioci? Tak? Na wakacjach? Cacy? Tak? No, tylko już tu nie wchodź, bo zrobisz zbam znowu. No. Akrobatko ty. Hmm? No pokaż jak jesz, żeby twoja pancia się nie stresowała, że głodna jesteś. Także chomik zaopiekowany. To Niuniuś. Kogo my tu mamy? Chomiczka? Tak? A ty taki spokojny, nie? Już się nie boisz tych dźwięków. Pierwszego dnia był taki zaoferowany troszkę. Jak ona tam się przebudzała, bo to wiadomo, że trochę została przebudzona przez y, przejazd do mnie. I potem jak tu ją postawiliśmy, to um, też biegała troszkę po klatce. No to Lenny jakby przez to pierwsze popołudnie ciągle tutaj zaglądał. Stawał pod, pod szafką, nasłuchiwał, co to za dźwięk. A wczoraj nawet musiałam wyjść i zostawiłam, zostawiłam zwierzaki w domu. Ale Lenny nie miał żadnego problemu. Trochę mi to zajęło, bo tam musiałam też no, zejść po schodach, a że teraz mam chodzik, więc musiałam go znieść, więc trochę wolniej mi to wychodzi. Więc gdyby się bardzo denerwował, to Lenny, gdyby się bardzo denerwował, że jest chomik i chomik hałasuje, no to bym słyszała, ale nie. Wszystko grzecznie, spokojnie. Chomik przeżył. <laughs> Lenny też, także wszystko w porządku.